Bogdan Wojciszke w swej książce Psychologia Miłości przedstawił trójczynnikową koncepcję miłości Sternberga. Koncepcja ta pozwala spojrzeć na miłość już nie jako sztukę czy też popęd seksualny, ale jako uczucie, a w zależności od połączenia odpowiednich składników powstaje określony rodzaj miłości. Bowiem według trójczynnikowej koncepcji miłość jest stanem, na który składają się trzy składniki: intymność, namiętność i zaangażowanie. Pierwszy składnik, intymność, to pozytywne uczucia i towarzyszące im działania, które wywołują przywiązanie, bliskość i wzajemną zależność partnerów od siebie. Badania Sternberga wskazują, że na tak pojmowaną intymność składają się pragnienie dbania o dobro partnera, przeżywanie szczęścia w obecności partnera i z jego powodu, szacunek dla partnera, przekonanie, że można liczyć na siebie w potrzebie, wzajemne zrozumienie, wzajemne dzielenie się przeżyciami i dobrami, zarówno duchowymi, jak i materialnymi, dawanie i otrzymywanie uczuciowego wsparcia, wymiana intymnych informacji, uważanie partnera za ważny element własnego życia. Dynamika intymności jest łagodna, to znaczy siła uczuć i działań składających się na nią wzrasta powoli i jeszcze wolniej opada. Opada, gdyż psychologiczne zyski maleją w miarę upływu czasu. Jak pisze Bogdan Wojciszke, prawidłowością psychologiczną jest to, iż wartość każdej nagrody spada na skutek wzrostu częstości jej otrzymywania. Dzieje się tak, gdyż człowiek przyzwyczaja się do otrzymywania nagród, czyli jeśli jest coś dla ciebie łatwo dostępne i otrzymujesz to często, to przestaje być to atrakcyjne. Drugi składnik, czyli namiętność, na którą składają się silne emocje pozytywne, pożądanie, radość, zachwyt i negatywne, zazdrość, tęsknota oraz uwydatnione pobudzenie fizjologiczne. Przejawami namiętności jest na przykład pragnienie i poszukiwanie fizycznej bliskości, przypływy energii, podniecenie, bicie serca, pieszczoty, całowanie, kontakty seksualne i marzenia na jawie. Istotą namiętności jest to, że intensywnie rośnie i szybko osiąga szczytowe natężenie, a potem szybko opada. Po szybkim spadku następuje krótka stabilizacja na niższym poziomie, po czym następuje całkowite jej wygaszenie, czemu towarzyszy depresja, tęsknota, niechęć za namiętnością. Częste kontakty i bliskość fizyczna sprzyjają nasilaniu się namiętności, wtedy też następuje stopniowe izolowanie się od świata zewnętrznego. Trzeci składnik, zaangażowanie. Można je zdefiniować na dwóch poziomach. Decyzji krótkoterminowej, oznaczającej, że kochamy partnera, i długoterminowej, oznaczającej, że chcemy podtrzymać tę miłość i pozostać w związku z partnerem. Na zaangażowanie składają się decyzje, myśli, uczucia i działania ukierunkowane na przekształcenie relacji miłosnej w trwały związek oraz na utrzymanie tego związku pomimo występowania różnych przeszkód.
Poddaje się ono świadomej kontroli. W udanym związku zaangażowanie jest najbardziej stabilnym składnikiem. Największymi czynnikami podtrzymującymi zaangażowanie są dodatni bilans zysków i strat uzyskiwanych w danym związku przez partnerów. Przykładowo, jeśli ktoś nie widzi zysku płynącego z relacji, to nie będzie chciał się angażować. Oraz mała atrakcyjność innych, alternatywnych związków im dostępnych, a także liczne bariery przeszkadzające zerwaniu związku, formalne jak małżeństwo lub nieformalne jak nacisk rodziny. Barierą, która nie pozwala na rozpad związku, jest na przykład uzasadnienie własnych działań. Otóż ludzie często wkładają w związek dużo wysiłku, ale muszą wierzyć przy tym, iż to ma sens, a ich wysiłki są właściwie ukierunkowane, gdyż inaczej byłoby to nie do zniesienia. W związek wkładane są także inwestycje własne oraz te, z których dana osoba zrezygnowała. Wycofanie się ze związku mogłoby nieść ze sobą zbyt dużo strat, dlatego też ludzie w nim tkwią. Im więcej wkładają, tym większe zaangażowanie i mniej chęci na rozstanie. I tworzy to takie błędne koło, że im więcej dana osoba zainwestowała, tym bardziej nie chce kończyć tej relacji, nawet jeśli jest toksyczna. Zaangażowanie rośnie wolno wraz ze wzrostem zadowolenia, a w miarę narastania namiętności i intymności ten wzrost jest coraz szybszy. Następnie stabilizuje się i trwa tak do końca związku. Im bardziej partnerzy są zaangażowani w związek, tym bardziej bronią swego związku. Teraz więc, znając już trzy główne składniki, intymność, namiętność i zaangażowanie, zadasz jedno istotne pytanie. Co się stanie, jak jakiegoś składnika zabraknie? Spójrz na tę tabelkę, która pokazuje klasyfikację rodzajów miłości. Pierwszy rodzaj od góry to brak miłości, gdzie nie występuje żaden składnik. Drugi rodzaj miłości to lubienie, gdzie występuje tylko intymność bez namiętności i zaangażowania. Trzeci rodzaj, miłość ślepa, zakochanie, sama namiętność. Czwarty rodzaj to miłość pusta, bez intymności i namiętności, ale posiadająca samo zaangażowanie. Piąty rodzaj to miłość romantyczna, na którą składa się tylko intymność i namiętność. Szósty rodzaj to miłość przyjacielska, bez namiętności, posiadająca tylko intymność i zaangażowanie. Siódmy rodzaj, miłość fatalna, tylko namiętność i zaangażowanie. I ostatni, ósmy rodzaj, miłość kompletna, na którą składają się wszystkie trzy składniki. Tak jak widzisz, reflektując się i analizując swój związek, możesz zdiagnozować, w jakim rodzaju miłości się obracasz. Warto też zwrócić uwagę, na jakim etapie twój związek może być. Bogdan Wojciszke badał dynamikę miłości, jej przebieg, cykliczne zmiany jej postaci i intensywności. Istnieje sześć faz. Widzisz teraz wykres, który prezentuje intensywność wymienionych faz na przestrzeni lat. Długość trwania poszczególnych faz jest różna dla każdej z par. Zależy bowiem od temperamentu ludzi, ich charakteru, dopasowania i potrzeb w danym momencie życia. jeden. Punktem pierwszym w miłości jest najczęściej nagły przypływ erotycznego zainteresowania jakąś osobą, czyli zakochanie. Miłość ślepa.
dwa. Odwzajemniona namiętność prowadzi do stopniowego nasilania się wzajemnych kontaktów oraz do wprowadzenia do relacji miłosnej coraz większej dawki intymności. Związek wchodzi w fazę romantycznych początków, miłość romantyczna. trzy. Jeśli partnerzy zaangażują się emocjonalnie, dojdą do przekonania, że związek powinien być kontynuowany, to tworzą związek kompletny, miłość kompletna. cztery. Wygaśnięcie namiętności prowadzi do związku przyjacielskiego, którego podstawą pozostaje intymna bliskość oraz poczucie wspólnoty, miłość przyjacielska. pięć. Zanik intymności u takiej pary prowadzi z kolei do tak zwanego związku pustego, w którym partnerów łączy już tylko wspólnota pewnych celów życiowych. Miłość pusta. sześć. Wycofanie zaangażowania jednej ze stron oznacza rozpad związku, brak miłości. Tak jak widać po modelu, miłość w żadnym wypadku nie jest jedną fazą i przede wszystkim nie jest wieczna. Kiedyś pewne fazy się kończą, a kolejne zaczynają. Jednak przy odpowiednim zaangażowaniu, wysiłku i solidnej pracy nad związkiem możemy zatrzymać się przy czwartej fazie, fazie związku przyjacielskiego. Jeśli uważasz materiał za warty uwagi, to nie zapomnij ocenić i skomentować, żeby dotarł do większej liczby osób. Wpadnij na stronę nie wiem kropka p l, może będziesz zainteresowany merchem. Do usłyszenia w następnym odcinku.